Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że utknąłeś w miejscu? Że życie płynie, a ty stoisz w tym samym punkcie, niepewny, co zrobić dalej? Może czujesz, że coś w twoim sercu woła cię do zmiany, ale strach przed nieznanym trzyma cię w miejscu. Czasami życie zaczyna nas uwierać. Jakby coś, co kiedyś było wygodne i znajome, nagle stało się ciasne i ograniczające. Wewnątrz pojawia się niepokój, jakby dusza czuła, że to nie jest miejsce, w którym powinna być. W takich chwilach łatwo pomyśleć, że to przypadek, że to tylko chwilowe zmęczenie czy zniechęcenie. Ale co jeśli to nie jest zwykłe niezadowolenie, a znak, że Bóg chce cię gdzieś poprowadzić? Bóg często przemawia do nas przez okoliczności. Niekiedy zabiera rzeczy, które nas trzymają, zamyka drzwi, których nie mieliśmy odwagi zamknąć sami, sprawia, że to, co kiedyś było bezpieczne, nagle przestaje mieć sens. Ale gdy to się dzieje, nasza pierwsza reakcja to zazwyczaj bunt. Trzymamy się przeszłości, bo wydaje się nam znana i przewidywalna. Lecz czy życie z Bogiem polega na przewidywalności? Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich swoich drogach myśl o Nim, a On prostować będzie twoje ścieżki. Księga Przysłów, rozdział 3, wersety od 5 do 6, prze 3, 5, 6. To właśnie tutaj zaczyna się walka. Walka pomiędzy tym, co znamy, a tym, do czego Bóg nas wzywa. Między tym, co możemy zobaczyć, a tym, co trzeba przyjąć przez wiarę. Ludzką naturą jest pragnienie kontroli, ale Boża natura jest prowadzeniem. Jeśli próbujesz zarządzać swoim życiem według własnego planu, Bóg nie ma przestrzeni, aby cię prowadzić. A może właśnie teraz jesteś w tym miejscu, gdzie stoisz na rozdrożu, czując w sercu, że coś musi się zmienić, ale boisz się zrobić pierwszy krok. Bóg nigdy nie prowadzi do stagnacji. On zawsze działa, porusza, zaprasza do wzrostu. Może teraz przygotowuje dla ciebie coś nowego, ale musisz być gotów to przyjąć. Problem w tym, że często chcielibyśmy zobaczyć cały plan przed podjęciem decyzji. Chcielibyśmy mieć pewność, że nowa droga będzie bezpieczna, że nie popełnimy błędu. Ale wiara nie polega na tym, by widzieć, zanim się pójdzie. Wiara to postawienie stopy na wodzie, zanim zobaczy się suchy ląd. Czy jesteś gotowy, aby zaufać Bogu bardziej niż swoim obawom? Czy masz w sobie odwagę, by powiedzieć: Panie, nie wiem, dokąd mnie prowadzisz, ale wiem, że jesteś ze mną, więc pójdę za Tobą? Możliwe, że w twoim życiu właśnie teraz dzieje się coś, co odbierasz jako stratę. Może coś, do czego byłeś przywiązany, nagle się skończyło. Może jakaś relacja, praca, plany, które wydawały się solidne, nagle rozsypały się w pył. I może w tym momencie pytasz: Boże, dlaczego, dlaczego to mi się przytrafiło? Ale co, jeśli to nie jest kara ani pech, ale Boża ręka, która delikatnie, choć stanowczo, popycha cię w nowym kierunku?
Jeśli trzymasz się kurczowo starego, nie masz wolnych rąk, by przyjąć nowe. A Bóg nie może napełnić rąk, które już są pełne. Może właśnie dlatego czujesz, że coś się kończy. Może to nie koniec, ale początek. Może Bóg nie zabiera czegoś, by cię ukarać, ale by zrobić miejsce na coś lepszego. To jest moment, w którym musisz podjąć decyzję. Możesz dalej stać w miejscu, analizując każdy możliwy scenariusz, bojąc się, co się stanie. Możesz walczyć z niepewnością, próbując wymusić na Bogu odpowiedzi, zanim zdecydujesz się ruszyć. Ale możesz też zrobić coś innego. Możesz powiedzieć: Panie, nie rozumiem, ale ufam. Nie wiem, co będzie dalej, ale wiem, że Ty już tam jesteś, więc idę. Gdy Bóg prowadzi na nową ścieżkę, nie zawsze daje mapę, ale daje coś znacznie ważniejszego. Daje siebie. Nie musisz wiedzieć, dokąd dokładnie idziesz, jeśli wiesz, kto cię prowadzi. To, co wydaje się końcem, może być początkiem. To, co teraz wydaje się stratą, może okazać się największym błogosławieństwem. To, co teraz wydaje się niepewnością, może stać się świadectwem, które zmieni nie tylko twoje życie, ale i życie tych, którzy cię otaczają. Bóg nie chce, żebyś żył w stagnacji, w lęku, w miejscu, które nie jest już dla ciebie. On przygotował coś więcej. Tylko czy masz odwagę zaufać Mu na tyle, by zrobić pierwszy krok? Zdarza się, że życie toczy się spokojnym rytmem. Wstajesz każdego dnia, wykonujesz te same obowiązki, otaczasz się tymi samymi ludźmi, myślisz w ten sam sposób. Wszystko wydaje się znajome, przewidywalne, bezpieczne, ale nagle, bez wyraźnej przyczyny, coś zaczyna cię uwierać. To, co do tej pory było wygodne, nie daje już satysfakcji. Miejsca, w których czułeś się jak w domu, zaczynają wydawać się obce. Coś w twoim wnętrzu daje ci znak, że nie możesz tu zostać, że powinieneś iść dalej. To uczucie niepokoju nie jest przypadkowe. To nie jest zwykłe zniechęcenie ani chwilowa nuda. To Bóg zaczyna poruszać twoje serce, dając ci do zrozumienia, że masz iść naprzód. Nie zawsze dzieje się to nagle i dramatycznie. Czasem to ciche przeczucie, delikatny szept w duszy, który mówi: to jeszcze nie koniec, mam dla ciebie coś więcej. Wielu ludzi ignoruje ten głos. Wolą zepchnąć go na bok, tłumacząc sobie, że to tylko chwilowy stan, który minie. Boją się, że jeśli pójdą za tym niepokojem, będą musieli coś zmienić, a zmiany budzą lęk. Często łatwiej jest tkwić w znanym miejscu, nawet jeśli nie daje ono szczęścia, niż odważyć się na krok w nieznane. Ale Bóg nie zostawia nas tam, gdzie nie powinniśmy być. Kiedy nie słuchamy Jego delikatnego głosu, zaczyna przemawiać głośniej, przez sytuacje, które nas zmuszają do refleksji. Nagle drzwi, które były otwarte, zaczynają się zamykać. Ludzie, na których polegaliśmy, oddalają się. Okoliczności się zmieniają. To moment, w którym zaczynamy pytać, dlaczego to się dzieje? Czyż nie nakazałem ci, bądź mocny i odważny?
Nie lękaj się i nie bój, bo z tobą jest Pan, twój Bóg, wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Księga Jozuego, rozdział 1, werset 9, Joz 1:9. Kiedy Bóg przygotowuje cię do zmiany, zawsze daje ci siłę, by przez nią przejść. To nie znaczy, że będzie łatwo. W ludzkiej naturze jest przywiązanie do tego, co znane. Nawet jeśli nie jest to dla nas dobre. Możemy bać się nowego, bo nie wiemy, co nas tam czeka. Możemy obawiać się porażki, odrzucenia, samotności. Ale jeśli Bóg daje ci znak, że to czas na ruch, to znaczy, że już przygotował dla ciebie miejsce, w które masz iść. Nie zawsze dostrzegamy, jak mocno trzymamy się rzeczy, które już dawno straciły sens. Trzymamy się pracy, która nie daje nam radości, ale daje stabilizację. Trzymamy się relacji, które nas ranią, ale są nam znane. Trzymamy się sposobu myślenia, który nas ogranicza, ale wydaje się bezpieczny. I wtedy Bóg zaczyna nas niepokoić, bo nie chce, byśmy zatrzymali się w miejscu, które nas nie rozwija. Nie chodzi o to, by działać pochopnie, porzucać wszystko i szukać czegoś nowego bez namysłu. Chodzi o gotowość serca do słuchania i reagowania na Boży głos. Może to być zachęta do podjęcia decyzji, której od dawna unikasz. Może to być przeczucie, że czas zamknąć pewien rozdział i otworzyć nowy. Może to być wewnętrzny impuls, by zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie robiłeś. Bóg nie chce, żebyś żył w stagnacji. Jeśli zaczynasz odczuwać wewnętrzny niepokój, który nie daje ci spokoju, zatrzymaj się i zapytaj: Panie, co chcesz mi powiedzieć? Może jest coś, czego jeszcze nie widzisz, ale co On już przygotował. Może woła cię do wyjścia z tego, co znasz, byś zobaczył, że ma dla ciebie coś znacznie większego. Nie ignoruj tego głosu. Nie tłumacz sobie, że to tylko chwilowe uczucie. Jeśli Bóg mówi do ciebie, to dlatego, że ma plan. On nie zostawia swoich dzieci w przypadkowych miejscach. Jeśli daje ci znak, że to czas na ruch, to znaczy, że już jest krok przed tobą, przygotowując drogę. Czy masz w sobie odwagę, by zaufać Jego prowadzeniu? Każda zmiana wiąże się z ryzykiem. Nawet jeśli czujemy, że Bóg kieruje nas w nowym kierunku, coś w nas wciąż kurczowo trzyma się tego, co znane. Nie dlatego, że to miejsce jest dobre, ale dlatego, że jest przewidywalne. Strach przed tym, co nieznane, często jest silniejszy niż pragnienie nowego początku. Ludzki umysł naturalnie dąży do bezpieczeństwa, woli stabilność niż niepewność, nawet jeśli ta stabilność oznacza życie w ograniczeniach. Ile razy zdarzyło się, że trzymałeś się czegoś tylko dlatego, że bałeś się, co się stanie, jeśli to puścisz? Może była to praca, której nie lubiłeś, ale dawała ci poczucie bezpieczeństwa. Może była to relacja, która nie przynosiła już radości, ale była znajoma. Może były to nawyki i sposoby myślenia, które zatrzymywały cię w miejscu, ale czułeś, że nie masz siły, by coś zmienić. Bóg widzi, jak często przywiązujemy się do rzeczy, które w rzeczywistości nas ograniczają.
Widzi, jak trzymamy się miejsc, które nie są dla nas, boimy się iść dalej, bo nie wiemy, co nas czeka. Ale On nie prowadzi do stagnacji. Kiedy zaprasza do nowego, nie daje gotowej mapy. Daje tylko jedno słowo. Zaufaj. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię doprawdy, pomogę ci, podtrzymam cię moją prawicą sprawiedliwości. Księga Izajasza, rozdział 41, werset 10 i stąd 31, 10. To jest sedno tej walki. Chcielibyśmy wiedzieć wszystko z wyprzedzeniem. Mieć pewność, że to, co przed nami, będzie lepsze niż to, co zostawiamy. Ale wiara nie działa w ten sposób. Bóg nie daje odpowiedzi, zanim nie ruszymy. Otwiera drzwi dopiero wtedy, gdy do nich podejdziemy. Strach przed porażką często blokuje nas bardziej niż rzeczywiste ryzyko. Wyobrażamy sobie najgorsze scenariusze, zamiast skupić się na tym, co Bóg nam obiecał. Myślimy, a co jeśli mi się nie uda, co jeśli to pomyłka, co jeśli stracę wszystko, co mam? Ale rzadko zadajemy sobie inne pytanie. A co jeśli to, do czego Bóg mnie wzywa, jest o wiele lepsze niż wszystko, co do tej pory znałem? Nie zawsze zdajemy sobie sprawę, jak bardzo nasze przywiązanie do tego, co znane, blokuje to, co Bóg chce nam dać. Wyobraź sobie, że trzymasz w rękach coś małego, ale znajomego. Może to być kamień, który znalazłeś dawno temu i nosisz przy sobie, bo przypomina ci o czymś ważnym. Ale Bóg stoi przed tobą z czymś znacznie większym, czymś, co zmieni twoje życie. Problem w tym, że dopóki twoje dłonie są zajęte trzymaniem tego, co stare, nie możesz przyjąć tego, co nowe. Wiele osób prosi Boga o zmianę, ale kiedy On zaczyna działać, pojawia się opór. Chcemy nowego, ale nie chcemy wypuścić tego, co stare. Mówimy: Boże, Boże, prowadź mnie, ale kiedy widzimy, że droga prowadzi w nieznanym kierunku, cofamy się. Gdy Bóg zaczyna nas prowadzić, nie zawsze robi to tak, jak sobie wyobrażamy. Często Jego działanie jest zupełnie inne, niż byśmy chcieli. Może pozwolić, by coś, na czym polegaliśmy, się skończyło. Może poprowadzić nas w miejsce, o którym nigdy nie myśleliśmy. Może sprawić, że nagle to, co kiedyś było stabilne, zacznie się chwiać. Nie dlatego, że chce nas zranić, ale dlatego, że wie, że gdzieś dalej jest coś lepszego. Czy jest coś, czego trzymasz się tylko dlatego, że boisz się ruszyć dalej? Może Bóg już od jakiegoś czasu daje ci znaki, że czas iść, ale wciąż zwlekasz, licząc, że coś się zmieni, że poczujesz się pewniej, zanim zrobisz krok? Ale co, jeśli pewność nie przyjdzie, dopóki nie zdecydujesz się zaufać? Bóg nigdy nie mówi: idź, a potem do ciebie dołączę. On mówi: idź, bo już tam jestem. Jeśli prowadzi cię do zmiany, to znaczy, że już przygotował miejsce, do którego masz dotrzeć. Nie mówi, że droga będzie łatwa, ale obiecuje, że nigdy nie będziesz szedł sam.
To, co teraz wydaje się krokiem w ciemność, może stać się początkiem czegoś, o czym nawet nie marzyłeś. Ale musisz być gotów wypuścić to, co znasz, by przyjąć to, co przygotował Bóg. Istnieją momenty, gdy wiesz, że nie możesz już zostać tam, gdzie jesteś, ale jednocześnie nie widzisz jeszcze drogi przed sobą. W sercu czujesz, że Bóg cię prowadzi, ale nie masz pewności dokąd. To jeden z najtrudniejszych etapów, chwila zawieszenia między tym, co znane, a tym, co jeszcze niewidoczne. Ludzka natura domaga się konkretów. Chcemy mieć pewność przed podjęciem decyzji. Chcemy widzieć efekty, zanim podejmiemy ryzyko. Ale wiara nie działa na tych zasadach. Bóg prowadzi krok po kroku, a nie w pełnym świetle. Możemy oczekiwać, że dostaniemy całą mapę przed wyruszeniem w drogę, ale On daje nam tylko tyle światła, ile potrzeba, by zrobić kolejny krok. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Księga Psalmów, rozdział 119, werset 105, PS 119, 105. To porównanie jest kluczowe. Lampa oświetla tylko najbliższy krok, nie cały szlak. Nie pokazuje celu podróży od razu, lecz prowadzi fragment po fragmencie. Jeśli oczekujesz, że zobaczysz całą drogę przed sobą, zanim się ruszysz, możesz nigdy nie wyruszyć. Wielu ludzi pozostaje w miejscu tylko dlatego, że nie widzi jeszcze wszystkich odpowiedzi. Czekają na znak, który rozwieje wszelkie wątpliwości. Ale Bóg często nie działa w ten sposób. Chce, abyśmy Mu zaufali, żebyśmy poszli naprzód nawet wtedy, gdy droga wydaje się mglista. To nie oznacza, że masz działać pochopnie, podejmować decyzje bez namysłu czy porywać się na coś bez modlitwy. Chodzi o gotowość, by zrobić pierwszy krok, nawet jeśli kolejne jeszcze nie są widoczne. Bywa, że Bóg testuje naszą wiarę w bardzo prosty sposób. Mówi: idź, zanim powie dokąd. Może to oznaczać zmianę kierunku, zanim jeszcze wiesz, do czego ona prowadzi. Może to oznaczać konieczność wyjścia z sytuacji, która jest dla ciebie niezdrowa, zanim pojawi się nowa możliwość. Może to być rezygnacja z czegoś, co przestało przynosić życie, zanim zobaczysz, co będzie dalej. Największym wyzwaniem nie jest wcale samo podjęcie decyzji. To moment, gdy ruszasz i nagle droga wydaje się jeszcze mniej jasna niż wcześniej. Kiedy robisz krok, ale nic nie dzieje się od razu. Gdy Bóg milczy, a ty zastanawiasz się, czy dobrze zrozumiałeś Jego głos. To właśnie tutaj wielu się poddaje. Wracają do tego, co znane, bo przynajmniej tam czuli się pewnie. Wolą żyć w stagnacji niż w niepewności. Boją się, że poszli za czymś, co było tylko ich wyobrażeniem, a nie Bożym prowadzeniem. Ale Bóg nigdy nie mówi na to idź, jeśli nie przygotował dla ciebie drogi. Jeśli kazał ci wyjść, to znaczy, że przygotował miejsce, do którego masz dojść. Możesz jeszcze go nie widzieć, ale ono już istnieje.
Niepewność nie oznacza, że Bóg cię opuścił. Czasami jest to test wiary. Jeśli trwasz, nawet gdy nie widzisz jeszcze owoców, pokazujesz, że Mu ufasz. Jeśli pozostajesz wierny, nawet gdy droga wydaje się niejasna, dajesz Bogu przestrzeń do działania. Kiedy Izraelici wyszli z Egiptu, Bóg nie powiedział im dokładnie, jak będzie wyglądała ich podróż. Powiedział tylko: idźcie. W pewnym momencie doszli do Morza Czerwonego. Przed nimi woda, za nimi wojsko faraona. Nie było wyjścia. Ludzie zaczęli się bać, myśleli, że to koniec. Ale droga istniała, po prostu jeszcze jej nie widzieli. Dopiero gdy Mojżesz wyciągnął laskę nad wodę, morze się rozstąpiło. Bóg nie otworzył drogi wcześniej. Zrobił to w odpowiednim momencie, wtedy, gdy była potrzebna. Tak samo działa dzisiaj. Może stoisz przed czymś, co wydaje się ścianą. Patrzysz przed siebie i nie widzisz rozwiązania. Ale jeśli Bóg cię tu przyprowadził, to znaczy, że jest droga, której jeszcze nie dostrzegasz. Może objawi się wtedy, gdy będziesz jej naprawdę potrzebować. Nie chodzi o to, byś znał wszystkie odpowiedzi. Chodzi o to, byś zaufał temu, który je zna. Jeśli czujesz, że Bóg prowadzi cię do czegoś nowego, ale jeszcze nie wiesz, jak to się ułoży, nie pozwól, by strach cię zatrzymał. Droga może wydawać się niejasna, ale to nie znaczy, że jej nie ma. Ona istnieje. Bóg już nią idzie przed tobą. Zrobisz krok? Człowiek chce mieć pewność. Chciałby wiedzieć, do czego prowadzi każda decyzja, jakie będą konsekwencje, czy droga, którą wybierze, jest rzeczywiście tą właściwą. Pragniemy jasności przed podjęciem kroku, ale Bóg działa inaczej. On zaprasza do zaufania i wyruszenia, zanim pokaże pełen obraz. To właśnie w drodze zaczynamy rozumieć, dlaczego Bóg nas gdzieś prowadził. Często dopiero po czasie widzimy sens wydarzeń, które na początku wydawały się chaotyczne i niezrozumiałe. Może właśnie teraz jesteś w takim miejscu, wiesz, że coś się zmienia, że Bóg cię do czegoś wzywa, ale nie widzisz jeszcze pełnego obrazu. Nie oznacza to, że popełniłeś błąd. Oznacza to, że jesteś w procesie. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i przynosili owoc, i by owoc wasz trwał. Ewangelia Jana, rozdział 15, werset 16, J. 15, 16. Każdy, kto podąża za Bogiem, przechodzi przez etapy, w których musi ufać, zanim zobaczy efekty. Nie można czekać, aż wszystko będzie klarowne, bo wtedy wiara nie miałaby znaczenia. Gdyby Bóg od razu pokazywał pełen plan, nie musielibyśmy ufać. Po prostu kierowalibyśmy się logiką i faktami. Ale On wzywa nas do czegoś więcej. Droga do celu nigdy nie jest prosta. Prowadzi przez niepewność, momenty zwątpienia i chwile, w których chcemy się cofnąć. Ale to właśnie w tym procesie Bóg nas kształtuje. Gdyby dał nam wszystko od razu, nie bylibyśmy na to gotowi.
Wzrost duchowy zachodzi w drodze, a nie na starcie. To, co na początku wydaje się stratą, często okazuje się częścią Bożego planu. Może miałeś plany, które się nie powiodły, relacje, które się zakończyły, marzenia, które musiałeś odłożyć. Może byłeś przekonany, że twoja ścieżka wygląda inaczej, a życie nagle skręciło w stronę, której się nie spodziewałeś. Ale nic nie dzieje się przypadkiem. Bóg nie traci kontroli nad twoim życiem. On nie prowadzi cię w miejsce bez celu. Nawet jeśli teraz tego nie rozumiesz, droga, którą idziesz, ma sens. Każda decyzja podjęta w posłuszeństwie prowadzi do czegoś większego. Możesz tego jeszcze nie widzieć, ale jeśli idziesz za Bogiem, to wiedz, że On wie, dokąd zmierzasz. On nie zaprasza do wędrówki bez celu. On przygotował dla ciebie coś, co stanie się jasne w odpowiednim momencie. Czasem wydaje się, że wszystko wokół jest przeciwko nam, że rzeczy, które miały się udać, rozpadają się, że mimo modlitw nie widzimy odpowiedzi. Ale to, że czegoś jeszcze nie widzisz, nie znaczy, że Bóg nie działa. Wyobraź sobie artystę, który maluje obraz. Jeśli patrzysz na jego pracę w połowie procesu, wszystko wydaje się chaotyczne. Kolory są przypadkowe, kształty nie mają sensu, ale artysta wie, co robi. On widzi końcowy efekt, nawet jeśli dla ciebie wygląda to na bałagan. Tak samo jest z Bogiem. On już widzi, jak wszystko się ułoży, nawet jeśli teraz widzisz tylko poszczególne elementy. Droga, którą teraz idziesz, ma sens. Może teraz tego nie dostrzegasz, ale Bóg wie, dokąd cię prowadzi. Musisz wytrwać, nawet jeśli nie masz wszystkich odpowiedzi. Może czujesz, że wciąż jesteś w punkcie, w którym nic nie jest jasne. Może zastanawiasz się, dlaczego musiałeś przejść przez tyle trudnych rzeczy. Ale kiedy dojdziesz do miejsca, które Bóg dla ciebie przygotował, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że wszystko miało znaczenie. To, co teraz wydaje się chaosem, może być początkiem największego błogosławieństwa w twoim życiu. Ale musisz iść dalej. Bóg zaprasza cię do zaufania. Nie do analizowania każdego szczegółu, nie do czekania na doskonały moment, ale do podjęcia decyzji. Decyzji o pójściu za Nim, nawet jeśli droga nie jest jeszcze jasna. On wie, co robi, On cię wybrał, On cię prowadzi, a Jego plan się nie myli. Wystarczy, że Mu zaufasz. Może właśnie teraz stoisz w miejscu, w którym nic nie jest jasne. Czujesz, że coś się kończy, ale nie widzisz jeszcze nowego początku. Może serce mówi ci, że Bóg cię prowadzi, ale rozum pyta, dokąd, dlaczego, co będzie dalej. Bóg nie oczekuje, że wszystko zrozumiesz od razu. On nie wymaga, byś miał pewność, zanim podejmiesz decyzję. On chce tylko, abyś mu zaufał. Nie musisz wiedzieć, co jest za zakrętem, jeśli wiesz, kto cię prowadzi. Nie pozwól, by strach zatrzymał cię w miejscu, które nie jest już dla ciebie. Nie ignoruj Bożego głosu tylko dlatego, że droga wydaje się niepewna.
Jeśli On mówi do twojego serca, to znaczy, że ma dla ciebie coś większego. Oddaj Mu swoje obawy. Powiedz Mu o wszystkim, co czujesz. Otwórz serce na Jego prowadzenie. Pomódlmy się razem. Niech ten moment będzie chwilą, w której świadomie powierzysz Mu swoje kroki. Bóg jest tutaj, czeka na ciebie. Czy pozwolisz Mu poprowadzić cię nową drogą? Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie w tej chwili, bo wiem, że jesteś jedynym, który zna moje serce lepiej niż ja sam. Widzisz każdą moją myśl, każdą obawę, każde pytanie, które mnie dręczy. Wiesz, jak często moje serce pragnie nowego początku, ale umysł pełen lęku mówi, a co jeśli się nie uda? A co jeśli to nie jest właściwy czas? Ale Ty, Panie, nie jesteś Bogiem lęku. Ty jesteś Bogiem pokoju. I dzisiaj staję przed Tobą, aby prosić Cię o Twoje prowadzenie, o Twoją mądrość i siłę, bym nie bał się tego, co przede mną. Panie, widzisz, że czasami boję się zmian. Tak często przywiązuję się do tego, co znane, nawet jeśli wiem, że nie jest to dla mnie najlepsze. Może dlatego, że wygoda daje złudzenie bezpieczeństwa, a nowe zawsze wydaje się ryzykowne. Ale Ty nie powołałeś mnie do życia w stagnacji. Nie stworzyłeś mnie po to, bym tkwił w miejscu, które już nie służy mojemu wzrostowi. Jeśli jest coś, co muszę zostawić, pokaż mi to. Jeśli są w moim życiu rzeczy, które mnie zatrzymują, otwórz mi oczy, abym je dostrzegł. Może to relacje, które już nie są zgodne z Twoim planem dla mnie. Może to strach przed nieznanym, który nie pozwala mi ruszyć naprzód. Może to przywiązanie do rzeczy, które już nie mają znaczenia. Panie, chcę Ci zaufać, ale przyznaję, że czasami jest to trudne. Wiem, że masz dla mnie dobry plan, ale czasami moja ludzka natura każe mi kontrolować wszystko wokół siebie. Chcę widzieć pełen obraz, zanim zdecyduję się iść naprzód. Ale wiem, że wiara nie polega na widzeniu, ale na zaufaniu. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Księga Psalmów, rozdział 119, werset 105, PS 119, 105. Ty dajesz mi tyle światła, ile potrzebuję na ten moment. Nie muszę widzieć całej drogi, jeśli wiem, że Ty jesteś moim przewodnikiem. Dzisiaj przychodzę do Ciebie, Panie, i składam w Twoje ręce wszystko, co mnie martwi. Moje lęki, moje pytania, moje niezdecydowanie. Zabierz to, co nie pochodzi od Ciebie. Zabierz niepokój, który próbuje mnie zatrzymać. Jeśli przede mną jest droga, której jeszcze nie widzę, pomóż mi iść z wiarą. Nie pozwól, bym zatrzymał się tylko dlatego, że nie wiem, co będzie dalej. Jeśli Ty mnie prowadzisz, to znaczy, że mogę zaufać, że tam, dokąd zmierzam, jest miejsce, które przygotowałeś dla mnie. Panie, czasami czuję, że życie się komplikuje, że wszystko wokół mnie się zmienia, a ja nie wiem, co robić. Czasami czuję, że tracę kontrolę, ale może właśnie o to chodzi. Może muszę nauczyć się odpuszczać, zamiast próbować wszystko kontrolować. Może potrzebuję zrozumieć, że to Ty jesteś Panem mojego życia, a nie ja.
Dzisiaj chcę powiedzieć, oddaję Ci wszystko. Moje plany, moje nadzieje, moje oczekiwania. Wiem, że jeśli coś nie układa się tak, jak sobie zaplanowałem, to znaczy, że masz dla mnie coś lepszego. Jeśli zamykasz jakieś drzwi, pomóż mi nie walczyć z tym, co się kończy, ale zaufać, że to część Twojego planu. Jeśli zabierasz coś z mojego życia, pomóż mi nie traktować tego jako straty, ale jako przygotowanie do czegoś nowego. Panie, jeśli są w moim życiu obszary, w których wciąż się waham, w których nie jestem gotów Ci całkowicie zaufać, pokaż mi to. Ucz mnie wiary, która nie polega na tym, że wszystko rozumiem, ale na tym, że wierzę, iż Ty masz nad tym kontrolę. Dziękuję Ci, Panie, za to, że nigdy mnie nie zostawiasz. Za to, że idziesz przede mną, przygotowując drogę, nawet jeśli ja jej jeszcze nie widzę. Dziękuję Ci za każdy dzień, w którym uczysz mnie zaufania. Proszę Cię, Panie, o odwagę dla mojego serca. O odwagę, bym nie bał się iść naprzód, nawet jeśli nie widzę jeszcze celu. O odwagę, bym ufał Twoim obietnicom bardziej niż swoim lękom. O odwagę, bym pozwolił Ci prowadzić mnie tam, gdzie chcesz. Dzisiaj podejmuję decyzję. Idę za Tobą. Bez względu na to, czy widzę drogę, czy nie. Bez względu na to, czy wszystko jest jasne, czy wciąż pełne pytań. Wierzę, że to, co przygotowałeś dla mnie, jest większe niż to, co mogę sobie wyobrazić. Wierzę, że jesteś wierny i nigdy mnie nie zawiedziesz. Oddaję Ci moje życie, moje decyzje, moje pragnienia. Niech Twoja wola spełnia się we mnie. Niech Twoje światło prowadzi mnie każdego dnia. Dziękuję Ci, że jesteś moim Ojcem. Dziękuję Ci, że kochasz mnie bezwarunkowo. W Twoje ręce składam wszystko, co jestem. Amen. Czasami największym krokiem wiary jest nie widzenie całej drogi, ale gotowość, by nią podążyć. Bóg nie oczekuje, że będziesz wiedział wszystko. On chce, byś zaufał, że jest przed tobą i już przygotował to, czego jeszcze nie widzisz. Jeśli w sercu czujesz, że coś się kończy, nie walcz z tym. Może to nie koniec, a początek czegoś większego. Jeśli ta wiadomość była dla ciebie ważna, rozważ subskrypcję i polubienie tego filmu. Dzięki temu więcej osób może usłyszeć słowo, które może zmienić ich życie. A teraz zostaw w komentarzu krótkie wyznanie wiary. Napisz: zawierzam moją drogę Bogu. Niech to będzie deklaracja Twojej ufności wobec Jego planu. Niech Twoje słowa będą świadectwem, że wierzysz w Jego prowadzenie. Bóg już działa. Pozwól Mu poprowadzić Cię dalej.